Cześć, cześć, czekamy na naszych uczestników. Dzisiaj mamy klasy pierwsze. Oczywiście za chwilę zaprezentujemy im nasz magiczny spektakl Magia Recyklingu. To już nasze kolejne spotkanie. Cyklicznie spotykamy się co piątek na naszych ekologicznych pokazach magii, pokazach spektakli naszego teatru ekologicznego. Także za chwilę zaczynamy. Bądźcie z nami. Przyszedłem z wami trochę poczarować, ale nie tylko poczarować, bo też trochę sprawdzić waszą wiedzę na temat segregacji odpadów. Zaraz zobaczymy, czy wszystko wiecie. Jestem przekonany, że pewnie dużo wiecie, albo może nawet wszystko.
Nie da się.
Jak się nie da? Czy taką butelkę to możemy od razu wyrzucić do kosza, czy nie? A dlaczego nie? Bo w środku jest parówka, macie rację. Czyli co powinniśmy najpierw zrobić? Wyjąć parówkę, pewnie, że tak. No dobra, a jak już wyjmiemy parówkę i mamy plastikową butelkę, to wyrzucamy ją do jakiego pojemnika? Do żółtego, świetnie.
Bardzo mi się podobało.
A co ci się tak najfajniej podobało, najbardziej?
Najfajniejsze.